Ile wynoszą składki ZUS na ryczałcie w 2025 roku? Zaczniemy sobie od tych przedsiębiorców, których roczny przychód nie przekracza 60 tysięcy złotych. Tyle wynosi dla nich ulga na start w ZUS, tyle ZUS preferencyjny, czyli mały ZUS, a tyle zapłacą na dużym ZUS-ie. Tutaj podaję Wam sumy, czyli składki na ubezpieczenie i społeczne, i zdrowotne. Jeśli chodzi o osoby, których przychód wynosi do 300 tysięcy złotych rocznie, to płacą one na uldze na start taką kwotę, taką kwotę na ZUS-ie preferencyjnym, czyli na małym ZUS-ie i taką kwotę na dużym ZUS-ie. Tutaj również zsumowałam Wam składki na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne. Trzecia kategoria osób to ci przedsiębiorcy, którzy zarabiają już ponad 300 tysięcy złotych rocznie, czyli taki przychód osiągają w ciągu roku. I tutaj mamy ulgę na start w takiej wysokości, ZUS preferencyjny, czyli mały ZUS w takiej wysokości oraz składkę na dużym ZUS-ie w takiej kwocie. Jak zawsze podałam sumowane składki na ubezpieczenie społeczne plus zdrowotne. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o prowadzeniu działalności, to koniecznie zaobserwuj mój profil i wejdź też na moją stronę internetową, gdzie w sekcji e-booki jest wiele ciekawych materiałów, które będziesz mógł pobrać bezpłatnie.